Zanzibar, dzień czterdziesty trzeci. W sumie czterdziesty czwarty, ale wiadomo, że ja jeden dzień do tyłu. Więc czołówka i co my tam robili. <laughs> Tak jeszcze nie było. Całą noc padało i to tak bardzo, bardzo, bardzo mocno. I pada dalej. czterdziesty pierwszy, drugi, trzeci dzień. No chciał do twojego domku, bo padało. No pogłaskaj go po główce, pogłaskaj. No się na ciebie cieszą cię chyba. Dzisiaj zorganizowaliśmy sobie jedzonko na dworzu, ale pod daszkiem, ponad basenem leje. <laughs> Co nie? <laughs> Ten kask jest... <laughs>
To śmigaj koło policji.
Światła zapal. Przeciwdeszczowo. Jedziesz poślizgiem, wuja, pokaż jak to się jeździ. <laughs> Dzisiaj przyjemny spacerek, bo są chmury. <laughs> Wiem, z perspektywy Polski to brzmi dziwnie, ale tak jest, że wczoraj nas tak spiekło. Zresztą kilkadziesiąt dni nas piekło, więc dzisiaj cały dzień pochmurny chyba będzie, chociaż widzę, że się przeciera. Także jest bardzo przyjemnie się pospacerować. Hej, rzutki! To idziemy, chodź tu. Ale kałuż. Afrykańska kałuż, chodź tutaj, ten. Tu jest kałuż. Głęboko?
Nie.
<laughs> Jeszcze kawałek. Damy radę? Damy radę?
Damy radę. Jak to...
Ciekawe jak babcia z mamą przejdą.
On, jak będziecie? Ja to podnieszę rolki.
Ja ci o tym są tu żartowane łolki już.
Jak oni przejdą, Olek?
Jak będziecie? Jak, jak będziecie?
Może ktoś się wywali, będzie śmieszny filmik. Babcia, hopa do wody.
Idźcie tutaj, możecie tu być.
Czekam, że babcia wpadnie, <laughs> albo mama. O, o, o.
Tak, tutaj chodź. Tutaj, mama.
Już przeszłam, nie chcę z tego. Wyjdź stamtąd.
Jak ty wszystko pamiętasz.
No to smacznego.
Dwie słodkie dziurki. Babcia Danusia i Oluś.
Tak. A zobacz, jaką ja mam łyżkę fajną, drewnianą.
Ja też.
Super. To smacznego.
A my z mamusią na diecie. Tak naprawdę kasy nie mamy, bo w bankomatach nie ma pieniędzy. <laughs> Olek, co ty chcesz zrobić?
Zabić kuli.
Zabić kurę?
Tak.
Ty już całkiem zdziczałeś. Wracaj do Polski z tej Afryki. Nie będziemy zabijać żadnych kur.
Dlaczego?
No jak to? Chciałbyś zabijać kurę?
Tak.